Słuchajcie, ja jestem radykalnie zmęczony. Byłem dzisiaj na spotkaniu młodzieży tutaj w Łodzi, tak zwanej Arenie Młodych. I tam wszystko prowadzi kardynał Ryś. No i był taki fajny moment, kiedy przed rozpoczęciem jeszcze on mnie widzi, patrzy na mnie i mówi, a ojciec Paweł to wygląda, jakby dzisiaj w ogóle nie spał. No, trochę spałem, ale dosyć symbolicznie. Głos mam też bardzo zjechany, także sorry za to wszystko. Wiecie, bardzo ciekawe doświadczenie. Otóż tutaj w archidiecezji łódzkiej jest to tak zorganizowane, że ludzie w szkołach nie mają rekolekcji. To znaczy, to nie jest tak, że przyjeżdżają jakieś grupy, jakiś ksiądz i głosi rekolekcje po szkołach. Tutaj jest to wszystko scentralizowane. Fajny wątek, fajny motyw. 3 dni. Środa popielcowa, czwartek i potem piątek. Najpierw katecheza w szkołach. To jest w środę. W czwartek są centra takie regionalne, kościoły, gdzie jest kontynuacja tej katechezy, czyli druga nauka. A trzecia, no to jest właśnie zebranie tego całego doświadczenia i spotkanie w arenie. Było 5-6 tysięcy młodzieży z całej archidiecezji łódzkiej. Wiecie, dla mnie było to tyle szczególne doświadczenie, że po pierwsze, pierwszy raz w czymś takim w ogóle uczestniczyłem. Po drugie, całość od strony muzycznej prowadził zespół Mocni w Duchu, gdzie jestem duszpasterzem. Tu będą pewnie gdzieś latać jakieś przebitki z tego, jak to wyglądało. Natomiast dwie fajne sytuacje, które jakoś mi zostały w pamięci. Pierwsza. Podchodzi w pewnym momencie do mnie trzech chłopaków. Antoni, Franciszek i Tymon. I podchodzą i rozpoznali mnie w ogóle gdzieś tam z TikToka i zaczęliśmy gadać. I gadaliśmy, no nie wiem, chyba z godzinę, może trochę więcej. Zaczęło się w ogóle od tego, że mówili, że nie wierzą, że mają problem jakiś tam z wiarą. I gadaliśmy o Piśmie Świętym, o Kościele, o innych religiach, o tym, w jaki sposób chrześcijaństwo podchodzi w ogóle do innych religii. Mówiliśmy o Jordanie Petersonie, o Sławoju Žižku, o różnych innych fajnych sytuacjach, rzeczach, osobach, pomysłach. Ale na końcu to im opowiedziałem swoje świadectwo. Czyli powiedziałem, bo tam padło takie pytanie, skąd wiemy, że Bóg jest dobry? I ja im trochę opowiedziałem o moim osobistym doświadczeniu. I widać było, że to strzeliło. <laughs> Także chłopaki, jeżeli to oglądacie, to was pozdrawiam serdecznie. Czyli pierwsza rzecz dla mnie taka bardzo fajna to było to, że mogliśmy sobie pogadać z chłopakami o naszym doświadczeniu wiary, o naszych różnych wątpliwościach, które w wierze mamy. A druga rzecz, Wiecie, to całe spotkanie, ono ma fajną dynamikę, bo tam jest taki czas na skakanie, na jakiś taniec. Jest czas, kiedy jest katecheza księdza arcybiskupa, ale jest też czas, kiedy jest spowiedź i kiedy jest adoracja i błogosławieństwo na koniec. I wiecie, no to jest prawie 6 tysięcy ludzi, to jest harmider, hałas, no po prostu ciężko tam cokolwiek przeprowadzić. Kardynał mówił katechezę, piękne, mocne, bardzo głębokie słowa. Natomiast ja tak troszeczkę patrzyłem po ludziach, no ludzie siedzieli gdzieś tam w komórkach, inni gadali, siedzieli w jakichś kręgach. No widać było, że trafia, ale tylko do części osób. Ale był ten moment na samym końcu, kiedy była adoracja i błogosławieństwo. Ja chyba to w ogóle wkleję gdzieś tam na koniec. Wiecie, no tak głębokiej ciszy to ja jeszcze nie miałem. Nie widziałem tak głębokiej ciszy gdzieś tam na takim spotkaniu, gdzie jest aż tyle ludzi, tyle młodzieży. I tak sobie myślę, jeżeli miałbym powiedzieć, jaką młodzież spotkałem, jakich młodych, fajnych ludzi spotkałem na tym wydarzeniu, to przede wszystkim poznałem ludzi, którzy poszukują głębi, którzy zadają sobie ważne pytania o Pana Boga, o wiarę. I spotkałem ludzi, którzy autentycznie chcą się spotkać z Chrystusem. Czyli takich ludzi, którzy są w stanie wyciszyć się, zostawić to, co jakoś ich angażowało i spojrzeć na Chrystusa. I właśnie w tym Chrystusie poszukać odpowiedzi na swoje ważne pytania.